Napraw ciąg dalszy. Naprawiamy dmuchawę w Magnum, bo jest problem z ogrzewaniem. Znaczy się, dmuchawa zasuwa aż za dobrze, pewnie nawet w mikrofon wali, ale tutaj zamyka się ten dolot, powiedzmy. Nie, cały czas zamknięte. Nie słyszę. Jest zamknięta klapa cały czas, tak. Jest tylko ten mały otworek, nie? Cały czas tylko... Reflektory idą do wymiany, prawdopodobnie. Świecą, ale kurczę, już takie są zniszczone. Woda tam leci do środka. No i diagnoza padła taka, a to jest w ogóle ta lampa warsztatowa, którą kupiłem, można powiedzieć niechcący, na Allegro i okazało się, że jest bardzo mało wydajna i niestety trzeba było ją zastąpić, ale za to właśnie o tego, chociaż mamy jeszcze jedną taką na przewozie, taką w klatce, normalnie na żarówkę, to też można sobie zawiesić i robić, ale ta no to też się przydaje, taka ładowana normalnie w samochodzie możemy naładować i tam w razie co sobie poświecić, to też się przydaje. Na przykład chociażby właśnie do sprzątania wnętrza, ja zaraz będę wnętrze sprzątał, no to też się przyda, no bo jest ciemno w środku, nie? No, ale dlaczego, o co chodzi? Dmuchawa działała, chłodnica, wiadomo, wszystko jest ok, gorące powietrze, ale nie było przedmuchu. Okazało się, że cała chłodnica zawalona, nie? Syfem, tak? Chłodnica. Będziemy teraz wydmuchiwać ten syf w powietrzu. Co? Pokazać syf? Nie wiem, czy to będzie się to widzieć, ale... Nic nie. Teraz? O, teraz widać. Wszystko zawalone jest. Nie ma przepływu w ogóle, przedmuchu. I teraz będziemy powietrze z kompresura. Uczeń! <laughs> Bo nam kompresor siądzie. Tu kompresor chodzi. Zaraz będziemy przedmuchiwać, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja tylko jeszcze tata dosztukowuje wąż do no ala pistoletu, do manometru po prostu, bo mamy za krótki trochę ten wężyk. Zobaczymy, ile tego syfu tam wyleci. Robimy taki podstawowy detailing. Podstawowy, bo jednak nie piorę dzisiaj tej tapicerki, bo nie ma czasu oczywiście, ale tam wyprałem dywaniki. Zaraz pokażę mniej więcej jaki efekt.
Nie, nie, spokojnie. Nie mamy jeszcze firmowych strojów, żeby się pokazywać w kamerach. Ale jak będziemy mieli, to się będziemy pokazywali.
Kurde, jak to teraz zrobię, żeby...
Ja przytrzymam to światło może.
Tylko że tu musimy... A może tą czołówkę wezmę.
Czołówkę? Gdzie jest czołówka?
Nie wiem. Naciśnij na ten pistolet jeszcze.
Uwaga.
No. Czekaj, czekaj, no. No jedź.
Dobra, tam chyba już więcej nie wyleci. No, detailingiem wiadomo, tego nazwać nie można, bo to jest po prostu tylko wyczyszczone porządnie. To też tak tu w sumie głównie tu jest, potem gdzieś przy brzegach, no to już wiadomo, by trzeba było jeszcze dotrzeć powiedzmy, no ale po prostu to jest takie grunt, o nie detailing, absolutnie detailing, tylko gruntowne sprzątanie kabiny po prostu, no. Gruntowne sprzątanie kabiny, o, no tu na przykład już nie doczyściłem, jeszcze, ojej, tu też nie, dobra, nie pokazuję, bo nie ma co. Też wiadomo, leży na brudnym błotniku i tam. Ale auto jest po myjni, tylko że tu wiadomo, z naczepą był na myjni, no to też tutaj nie jest tak idealnie czysto, nie? Siodło jeszcze trzeba nasmarować. A w tej naczepie to tata wymienił wszystkie klocki, tylko niestety już jedna tarcza jest do wymiany, albo już blisko wymiany, więc trzeba by jeszcze ten na osi wymienić tarczę, ale już nie było czasu i są wszystkie klocki wymienione i trochę dupa, że musimy się tu po prostu zabezpieczyć za ten magazyn części zrobić, tak mówiłem, nie? I może jakiś handel też tymi częściami ogarniemy. Jak będziemy mieć więcej, to będzie można też od nas te części tutaj kupić, ale no niestety teraz taka sytuacja jaka jest, że trzeba naczepę już wypchnąć z warsztatu, a tu są jeszcze tarcze do wymiany. Jedna, znaczy dwie, bo parami, nie? Żeby się równo zużywało.
Pomyłeczka, to jednak jest od klimy chłodnica, a tu jest ta właściwa i ona nie jest aż tak strasznie zawalona, ale nie wiemy do końca, jak ją wyczyścić z tej strony.
Znaczy z tej strony to nie ma problemu.
Z tej strony tak, no w sensie no wiadomo.
Od tamtej strony. A bez wyciągania tego wszystkiego.
To skrót myślowy, bez wyciągania, no właśnie. To jest cały clue, żeby coś zrobić bez wyciągania. Sobota 6:30, zakupy, jak już od bardzo dawna robię, ale już pewna zmiana. Jasno, czyli trzeba by godzinę, jest już jasno, więc trzeba by godzinę przestawić na wcześniejszą przyjazdów do sobotnich do Lidla. Jest już sobota, parę dni do przodu od poprzedniego wejścia. Odcinek taki będzie specyficzny. Zaraz się włączę i opowiem co i jak. No słaby czas, bo prawie 40 minut o tej godzinie na zakupach to naprawdę słaby czas. No, lista też była bogata, a ja też mam takie szczęście, że zawsze muszę mieć na liście coś takiego, czego nie mogę znaleźć albo co nie wiem jak wygląda. No ale to chyba każdy facet tak ma, jak dostaje listę zakupów od żony. No, ale tak, już od dłuższego czasu tak sobie zaplanowałem, że już nie wiem, czy to sens w ogóle o czymś takim gadać tam na tym filmie, bo w sumie powinien być bardziej warsztatowy odcinek, ale też trochę vlogowy. Może zrobię z tego dwa odcinki. W każdym razie kiedyś robiłem tak, że jechałem rano na plac, w sobotę, mówię o sobocie oczywiście, pracowaliśmy, potem wracałem do domu i jechałem jeszcze na zakupy. Właściwie nie, no bo to już po narodzinach córeczki, to tak było, bo wcześniej no to po prostu razem robiliśmy zakupy, no to trochę inaczej. Ale po narodzinach córeczki sam to robiłem te zakupy. No i zajmowało mi to znacznie więcej czasu i przyjechałem jeszcze później w sobotę do domu. A teraz już od kilku tygodni wymyśliłem tak, już to nawet nie wiem, czy miesięcy nawet może już, że ja, znaczy tak czy jak dzisiaj jestem od czwartej na nogach, pracowałem od czwartej przy komputerze, o 6:30 w Lidlu, o 6:30 w Lidlu i no idą te zakupy znacznie szybciej. No wiem, że to Lidl, że wolałbym w Dino robić zakupy, no ale niestety tutaj w okolicy nie ma. I też nauczyłem się tego sklepu, a to też ma duże znaczenie, jeśli chodzi o czas, bo czas to pieniądz, czas najbardziej się liczy, wiem co gdzie jest i z reguły te zakupy mi zajmują do pół godziny maksymalnie, no dzisiaj niestety 40 minut, ale już bez przesady. Chodzi o to, że jadę wcześniej rano, <coughs> raz, że nie ma ruchu, dwa, że normalnie jeszcze o tej godzinie było ciemno, teraz trzeba jeszcze to przestawić, jeżeli dam radę jeszcze wcześniej wstawać. Jeszcze było ciemno, czyli tak na placu nic nie zrobiłem, czyli tak jestem czas do przodu, robię te zakupy, jest tam może z 5 osób na krzyż w tym Lidlu, chociaż zauważyłem, że Że jest coraz więcej ludzi i wcale też nie jest aż tak szybko, bo jest z reguły jedna kasa czynna, albo w ogóle na przykład jest kasa żadna, nie jest czynna i trzeba chwilę poczekać, bo tam ci pracownicy wykładają towar. Więc ja akurat dzisiaj, będąc przed 7 w Lidlu w sobotę, gdzie to się wydaje, że to jest taka godzina, no kurczę, bez przesady, kto normalnie chodzi na zakupy o tej godzinie, to byłem trzeci w kolejce z wypchanym wózkiem i dwie osoby przede mną tak samo wypchane wózki. I tak oczywiście poszło bardzo sprawnie, jak na takie zakupy, bo myślę, że w tak godzinach szczytu, nie wiem, w sobotę o godzinie 13, gdzie wszyscy zakupy robią, to pewnie i godzinę 20 mogłoby pęknąć, <coughs> ale tak czy siak wydawałoby się, że o tej godzinie powinno być pusto. W każdym razie no jest to oszczędność czasu dosyć duża i też tak się staram robić. Teraz też mam trochę zapas czasu, no bo i tata, i pomocnik będą o 9 dopiero ruszać z placu do warsztatu. Ja też jeszcze część pracy zrobię na placu. Plan jest dzisiaj taki, że biorę, tylko właśnie nie wiem teraz tak, dobra, może to rozdzielę. Bo chciałbym zrobić odcinek o tej premiumce, tak jak mówiłem, ale najwyżej będzie drugi odcinek tak typowo zatytułowany Premium, żeby nie mieszać. No i takiego te krzątanina warsztatowo-vlogowa, to będzie oddzielny odcinek, jeżeli zdążę nakręcić, bo dzisiaj na warsztacie jest premiumka. Premiumka, no ma tam parę rzeczy do zrobienia, dawno nie była. Między innymi znowu pojawiło się zapocenie, znowu potrafi kapnąć olej. Nie wiadomo z jakiego to powodu, trzeba się tym zająć. Na szczęście kapie na belkę, więc nie jest to jakoś specjalnie inwazyjne, ale no nie może tak być, więc trzeba się tym zająć. Także premiumka jest dzisiaj na tapecie w pierwszej kolejności. Jest też naczepa od premiumki. Znaczy naczepa, która jeździ z premiumką, też jest na tapecie, ta z zieloną plandeką. No i tak. Dobra, włączę się jak jadę na trasę, bo tak jak powiedziałem, głupio mi strasznie jest nagrywać w tych korkach. Postaram się, zobaczymy jak mi to wyjdzie czasowo, bo postaram się zrobić w ten sposób, żeby nakręcić taki odcinek troszeczkę, chociaż nie wiem, z 10-15 minut, 15 minut to jest, tak się wydaje, to jest bardzo trudno, tak. Znaczy, generalnie jakby miał możliwość wyjechać sobie tym autem, przejechać się, zrobić jakieś tam zdjęcia z zewnątrz, to jak najbardziej, ale no, w sensie wtedy uzyskać 15 minut, ale wydaje mi się, że będę miał problem z czasem, jak zawsze, z czasem, ten czas najbardziej, bo ja premiumką się dzisiaj tak nie będę mógł w 100% zajmować. Nie wiem też zresztą, czy premiumka czasem nie będzie miała podniesionej kabiny. Pewnie na pewno będzie miała, tylko nie wiem, czy akurat trafię w tym momencie na warsztat, w tym czasie, kiedy będzie miała opuszczoną. Ja w każdym razie jeszcze chcę zrobić, bo ogólnie jest porządek i tam są i pokrowce naprawione, no pokażę właśnie te pokrowce, chodzi o Magnumę. Pokrowce naprawione, wyczyszczone, jest podłoga wyczyszczona, ta cała pinkowana skóra, także jest tam całe wnętrze zdecydowanie odświeżone. Nie prałem jeszcze tej tapicerki na bokach przy Tak jak tam pokazywałem w rogach kabiny, ale ja się tym jeszcze zajmę, tylko nie dzisiaj, bo jeszcze nie mam odpalonego odkurzacza. Ale znowu, powtarzam, wiem, że to powtarzam nieraz, ale w tym tygodniu mam nadzieję, w tym tygodniu wygląda na to, że poza poniedziałkiem, którym jadę w trasę, jadę tutaj na lokal, to powinienem mieć więcej czasu, żeby móc pracować na warsztacie i wtedy się też tym zajmę. Nie wiem, czy będzie samochód wtedy akurat ten na warsztacie, albo będzie miał możliwość zjechania, raczej nie. Pewnie to odłożę na kolejną sobotę, ale chociaż rozkminię odkurzacz i może na przykład porobię jakieś pierwsze próby, nie wiem, chociażby w Mondeo, bo też może by tutaj fotele wybrać, to wtedy zrobię z tego też odcinek. Mondeo czy z Focusa, Focus wiadomo zajechany, a że może Focusa na warsztat w tym tygodniu w końcu weźmie. O, to jest myśl, dobra. W każdym razie ja chcę wyczyścić dzisiaj tym środkiem APC, jeżeli dobrze pamiętam, już teraz tak, APC i myjką parową, tylko nie wiem, czy myjka parowa teraz właśnie mi olśniło jest na warsztacie, bo odkurzacz jest, a czy wiem, że myjka parowa przyszła, bo była zamówiona, bo jedna się zepsuła. Tata mówi, że do niej zajrzę jeszcze przy okazji, czy może ją da radę naprawić. A nowa przyszła, ale nie wiem, czy jest na warsztacie i to jest właśnie problem. Dobra, to się spróbuję dowiedzieć. W każdym razie chcę wyczyścić te drzwi, plastiki na drzwiach, bo tam są jasne te plastiki i trochę skaranie boskie, więc dobra, zobaczymy, włączam się z warsztatu, zobaczymy co... Albo z Magnumy się jeszcze włączę i może pogadam, bo mówię, plan jest taki, że będę chciał jechać Magnumą na warsztat samym koniem i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest taki rzadki moment, że wszystkie fury są umyte. Nie wszystkie są na placu, ale wszystkie są czyste. Już się boję faktury z myjni, ale fajnie wyglądają przynajmniej. Tu jedynie naczepa jest brudna, ale koń czysty i się udało, że cały tydzień jest taki czysty. Cały tydzień normalnie jest taki czysty, także jak najbardziej na plus. Tu naczepa czyściutka. No wszystkie są samochody czyste. Chociaż właściwie nie wiem, czy ten ciągnik był na myjni. Ten man. O, chyba on nie był. Ja go opukiwałem normalnie, tak wiecie, na stacji, nie? Ale na myjni chyba nie był. Dobra, biorę się za robotę, bo nie mam, kurczę, czasu. W poniedziałek jadę tym manem zastępczym, powiedzmy z reflektorami na dachu w trasę. On jest ładny, umyty, ale w środku, no niestety w środku jest nieciekawie, bo no nie ma to ten samochód stałego kierowcy, tylko się tutaj zmieniają. Zmieniamy się po prostu takie auto zastępcze, wiadomo, no. Także trzeba się, to w ogóle nie zamieszkałe, także trzeba się nim zająć. Ja teraz biorę pokrowce do prania.
I poniedziałek, jak będę nim jechał, to będę go sobie ogarniał. Wiecie, sprzątał sobie, będę czekał na załadunki, rozładunki, to będę go sobie sprzątał. Fotel jest zakurzony, zwłaszcza że pod pokrowcami w ogóle odpalę go, zaraz wydmucham, bo się tutaj ładnie kurzu nazbierało. Ale zobaczcie, ten fotel jest zupełnie nienaruszony. To jest, w ogóle nie jest oryginalny fotel, to jest trochę zapadnięty, ale w ogóle nie jest powydzierany, także jak najbardziej spoko. No, przydałoby się go wyprać też tym odkurzaczem, więc pewnie też tego się będę podejmował, tylko oczywiście czas. Wiem, że to nudne, ale naprawdę tego czasu brakuje. A tak poza tym, ja już kiedyś chyba to pokazywałem, ale naprawdę deska rozdzielcza tutaj w tym aucie jest w świetnym stanie. Ono tutaj w ogóle nie zniszczone, plastiki nie powyłamywane. Tu jakiś ktoś coś miał naklejony, to został ślad. A tak to tutaj nic nie brakuje, nic nie jest połamane. W przeciwieństwie do tego drugiego mana, gdzie tutaj są braki, jest pęknięty, ale tam też tragedii nie ma. Tak poza tym to naprawdę ten man, jak na swój wiek i przebieg, bo było 1 400 000 przejechane, niby po remoncie, ale nie do końca wierzę w ten remont. Myśmy robili, można powiedzieć, mały remont po wymianie tej chłodnicy oleju. Po tym, znaczy wiadomo, że to nie było zaglądane do głowicy, ale po prostu płukany ten układ, wymiana chłodnicy oleju, wszystko czyszczone. Płyn jest ładny, czysty po tym wszystkim. Także no, prac trochę w niego było włożone i pieniędzy. No ale pracuję, miałem go sprzedać i myślę, znaczy raczej go sprzedam. Myślę, że będzie latem będzie sprzedawany. Ten drugi man zostanie, bo ma znacznie mniejszy przebieg. Być może nikt go nie kupi, może do, nie wiem, do Afryki. Zobaczymy, może gdzieś tam jeszcze komuś się do gospodarstwa przyda. Nie wiem, zobaczymy. Za jakieś tanie pieniądze go oddamy, myślę. Chociaż może się jeszcze, no ja nie wiem, zobaczymy, może się będzie przydawał. Nie wiem, dobra, tak tylko, takie głośno myślę po prostu. Na razie jak najbardziej się przydaje. Miałem go sprzedać o wiele wcześniej, ale jest jak najbardziej teraz potrzebny, więc zostaje jak na razie. Jednak nastąpiła zmiana koncepcji, już jest za późno, znowu ten czas, ale stwierdziłem, że nie ma sensu, żeby wypinać ciągnik, jechać na warsztat, tylko po to, żeby plastiki na drzwiach wyczyścić płynem APC, no bo nie wiem, sobie jakaś jest pomroczność jasna mnie ogarnęła wczoraj w czasie planowania, dlatego stwierdziłem, że przyszły tydzień, sobota, nastawiam się typowo, wcześnie rano jadę, chyba nawet jeszcze, nie wiem, może zakupy zrobię w piątek, tak sobie myślę, i po prostu 7 rano warsztat, albo nawet 6 rano warsztat i pranie tapicerki plus te czyszczenie tych plastików, potem sobie tam wyschnie ze spokojem na warsztacie z otwartymi drzwiami, wszystko.
I tak zrobimy. I potem, nie wiem, czy no, to ja może przyprowadzę, albo ktoś przyprowadzi po prostu ten ciągnik z warsztatu na plac z powrotem, żeby jak już tam przeschnie. Także taki jest plan. Nie tykam się dzisiaj tej Magnumy, tylko zrobiłem dokumenty, przejrzałem wszystkie oleje, płyny, gdzie trzeba było, podolewałem. Byłem jeszcze w hurtowni szybko dokupić, bo się okazało, że oczywiście wczoraj byłem kupić płyn do spryskiwaczy i rękawice i zupełnie zapomniałem, że w kanciapie nie mam już żadnych olejów na dolewki, ani płynu do chłodniczego, więc to szybko zapasy uzupełniłem. No i teraz lecę na warsztat. Godzina kiepska, mam nadzieję, że uda mi się chociaż parę słów o tej premiumce powiedzieć. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Już tam chłopacy pojechali na warsztat, już tam działają. Pewnie już będzie na kanale, ale mam nadzieję, że będzie miała kabinę opuszczoną, bo jak tam jeszcze nie zjeżdżam, bo jak będzie miała kabinę podniesioną, to mówiąc kolokwialnie, dupa, nic nie zrobimy. No niestety lufa w krzoki. Kabina podniesiona, nie zdążyłem, także nie zrobimy odcinka o premium, zresztą jest tak brudna, że no nie ma co robić o niej odcinka, naprawdę. To jest, jednak zapomniałem o niej, <laughs> jest jedyny brudny samochód. I to bardzo mocno brudny, więc obdarujemy sobie odcinek z premium, tylko po prostu może jakąś tu wrzutkę warsztatową zaraz wleziemy może do kanału, zobaczymy. Chociaż nie, lepiej nie, bo tam jak jest wyciek, to lepiej nie pokazywać. Już niedługo, kochana, już niedługo. A w warsztacie jeszcze puściutko. Zaś będziemy zwozimy, bo mało wyposażenie. I działamy. A tu ta naczepa. To jest poprzeczka od dachu na załadunku urwana. Ostatnio był też naprawiany cały dach. Tam wszystkie nity są popoprawiane z podkładkami od dachu. No i tak jak mówię, w środku są, wiecie, są takie te poprzeczki. No to wózkiem widłowym zahaczył rwane palety i urwał tą poprzeczkę, także tą poprzeczkę będziemy robić. Znaczy się, ja nie osobiście, ale po prostu będziemy robić jako firma. Naprawić. No niestety, jak zwykle obowiązki następne wzywają i musiałem z warsztatu wyjechać. Co tam z premiumką, to najwyżej będę później informował, bo nie wiem tak naprawdę co tam, z czego ten wyciek. Tym razem Ale tak jak mówię, no niestety brudna, kabina już podniesiona, niestety nie ma szans na jakiś odcinek prezentacyjny z premiumki. W sumie przez dłuższy czas teraz nie kręciłem tego, ale to co byłem, to się zajmowaliśmy naczepą, bo w naczepie się okazał problem. Jak to opisać? Framuga, powiedzmy, jakby to nazwać, nie wiem, ościeżnica, czy Bóg wie, no nie wiem, w naczepie to co trzyma drzwi z prawej strony przy podłodze, trzy śruby w Krone, które powinny trzymać ten pionowy, ostatnią kłodnicę powiedzmy, która jest z zawiasami do podłogi na trzy śruby takie imbusowe. Cholernie ciężko to odkręcić. Pęknięte. I na jednej śrubie się to trzymało. Cała buda się przechylała. No i wiadomo, to teraz najpoważniejszy problem w tym momencie, więc palnik, znaczy tak nie szło tego oczywiście odkręcić, to palnikiem poszło, trzy śruby poszły na szczęście, że mamy taki sposób już, żeby nam podłożyć pod ten róg naczepy jakiegoś izola, opuścić na poduszkach, żeby zluzować tą ościeżnicę, żeby te śruby były luźne. Wtedy palnikiem to jest szansa, żeby te śruby wyciągnąć, więc super, że się udało, że je wyciągnąć, ja już musiałem wyjechać. Teraz tam pojechali po te śruby, też kupimy tych śrub więcej, żeby w razie co było na stanie, na warsztacie, bo to niestety jest przypadłość Krone. Już raz coś takiego robiliśmy, tylko teraz już nauczeni doświadczeniem wiem, jak to robić, bo wtedy to nam więcej czasu zajęło. No i nowe śruby trzeba będzie wkręcić, może jeszcze podspawać w razie co jakieś wzmocnienie. Bo niestety te naczepy Krone, czy nie wiem, czy może wszystkie, ale my mamy same Krone. Przyprowadzałem naczepę, naczepa ładnie się zamykały drzwi, te kłodnice z tyłu stały prosto, gdzieś tam naczepa jeździła powiedzmy po zachodzie, wszystko było git. Rok, parę miesięcy jeżdżenia po kraju, zaraz się przechyla, zaraz trzeba tymi pasami napinać. Najgorzej to jest jak na przykład mamy tutaj tak samochody podjeżdżają pod rampę, że przy otwartych drzwiach ze względu na klin potrafi bardzo mocno, automatycznie bardzo mocno zabujać tą budą, to się potem wszystko wygina. I niestety to są takie następstwa, że zawsze jest problem z tymi ościeżnicami, no, czy tam kłonicami ostatnimi, także w tej naczepie będzie problem załatwiony, ale niestety no to jest dosyć częste, to jest dosyć częste. Także teraz to był główny temat, no już musiałem lecieć. No przepraszam, że taki ten odcinek znowu jest szybki, przeskoki takie, tylko wrzutki, ale będzie, tak jak mówiłem, będą te odcinki takie typowo warsztatowe, więcej ich będzie, będziemy pokazywać, co robimy. No w końcu teraz dopiero tak naprawdę zaczynamy i coraz więcej tego się będzie pojawiać i tak samo też te testy prezentacji samochodów, tak jak mówiłem, będą. Dobra, tymczasem nie obrażać się proszę i do następnego odcinka.